Witajcie ponownie w naszym zoo. Słuchajcie, dzisiaj mam takie plany, żeby zrobić wybiegi dla szympansów. Są dwa gatunki szympansów, więc trzeba będzie im zrobić dwa osobne wybiegi. Jestem bardzo ciekawa, jak to tutaj wypadnie. Niski dobrostan, dlaczego? Przecież, aha, z powodu stresu. No to już one muszą iść się gdzieś tutaj schować bardziej. Zaraz. Jakby im tu zrobić więcej roślin, to może by miały mniej stresów, jakby bardziej im to zakrzaczyć. <laughs> Tak, bo one tutaj mogą mieć roślin do oporu. Naprawdę dużo mogą ich mieć i wtedy nie będzie ich tak widać. No i może będą się mniej stresowały po prostu, więc ja spróbuję im tutaj też więcej roślin dodać. Ale najpierw chciałam wam pokazać jeszcze, zobaczcie, że nasze łuskowce to są zwierzęta, które są trudne do rozmnażania w warunkach niewoli, ale nasza samica spodziewa się potomstwa, jest w ciąży, nie wiem, czy tak się mówi o zwierzętach, że są w ciąży. W każdym razie spodziewa się młodych i jest to jakby, wydaje mi się, trudne do zrealizowania, bo tutaj jak kliknąć na zoopedię, no to rzeczywiście łuskowce są określone jako trudne, rozmnażanie w niewoli trudne. Jak mamy nasze na przykład orangutany łatwe, lemury bardzo łatwe, niedźwiedź tajwański łatwe. Także te zwierzęta są łatwe w rozmnażaniu, ale właśnie łuskowiec jest oznaczony jako trudny, dlatego tym bardziej się cieszę, że nam tutaj zadziałało wszystko i się udało. Badania weterynaryjne w międzyczasie zakończone. Tutaj kolejne. I co? I teraz ja tutaj postaram się im więcej postawić więcej roślin.
Wezwij dozorcę, żeby tutaj <clears throat> im zapewnić wodę. Ja im mogę tutaj zresztą na tym wybiegu postawić przecież ten kranik. O, gdzieś tu. To one sobie mogą pić z niego. Podwodny karmnik z roślinami i karmnik skrzynkowy. A to klatka na karmę. Klatka na karmę? Ciekawe. Ciekawe, jak one będą z tego korzystać. Czy jakieś, bo tutaj nam się porobiły w ogóle badania, <clears throat> więc nasze orangutany chyba mogą mieć jakieś nowe zabawki tutaj do wykorzystywania. Opona, duża opona, gryzak? Dajmy im gryzak. Dajmy im gryzak i dajmy im też jakiś tutaj kopiec termitów. O. <laughs> Kopiec termitów, proszę bardzo. Możecie z tego korzystać. Karmnik bambusowy, to tutaj widzicie różne rodzaje tych atrakcji do karmienia ich mamy. Karmnik bębnowy. Karmnik rozrzutowy w kształcie drzewa. <laughs> Czy to ma kształt drzewa? Ale możemy spróbować z tego korzystać. Postawmy im też ten karmnik i zobaczymy, jak oni będą tego używać. Może gdzieś tu z drugiej strony bardziej. O, tu na przykład. Nie, tutaj to i tak goście niewiele zobaczą, ale możemy im dać tutaj przy bazie. <laughs> Okej, dodałam trochę roślinności więcej, także widzicie, cały teren tutaj jest osłonięty. Cały czas one mi narzekają na ten dobrostan. Czy znowu im przybyło? Może tutaj się zwiększyła ilość ich. Chociaż cały czas tutaj mają, że mają maksymalnie dużo miejsca.
Powodem jest stres ciągły, no ale to tak raz się stresują, raz się nie stresują, zależy to po prostu od tego, gdzie są w danym momencie, w którym miejscu na wybiegu, bo mogą się chować gdzieś tam w krzakach albo w domku i wtedy im ten stres mija. A my przejdziemy do wybiegów dla szympansów. I uwaga, szympansy, gdzie by tu można zrobić wybieg dla szympansów? Czy tutaj, czy może tutaj dalej jeszcze? W którą by tu stronę pójść? Może pójdziemy, słuchajcie, w tą stronę. Tutaj tą drogę ogrodzimy tak naokoło i zrobimy dwa wybiegi dla dwóch gatunków szympansów. I teraz ja muszę się tu zorientować, jak to wygląda. Szympans karłowaty może być. Bardzo łatwe rozmnażanie w niewoli, ale tylko jedno młode. Okej, a jakie ma wymagania co do wybiegu? No wiadomo, miejsce do wspinania, teren. Ja tylko nie jestem pewna, jak to działa. Jeśli ktoś z Was wie, to napiszcie mi proszę w komentarzu. Czy to działa tak, że albo może być zabezpieczenie przed wspinaczką, albo woda może otaczać wybieg? Czy muszą być jedno i drugie? Tego nie wiem. Może spróbuję najpierw właśnie zrobić im taki wybieg otoczony samą wodą o odpowiedniej szerokości i głębokości, żeby nie mogły z niego uciec. I zobaczymy, czy to zadziała, słuchajcie. Tymczasem wejdźmy jeszcze na rynek od razu. Zobaczmy, czy mamy dostępne jakieś szympansy. Uuu, ale tu widzę, że z tymi szympansami no to już jest, może być problem, bo zobaczcie, na same samce póki co mamy. No ale wiadomo, że tutaj się może zmieniać sytuacja. Ten najdroższy samiec odpadł. Ja szybko biorę tego, dopóki mamy czas jeszcze. No i trzeba będzie tutaj śledzić po prostu sytuację, czy będą dostępne jakieś samice w ogóle. Jak tu nie ma samic do kupienia. No nic to, zobaczymy. Jednego samca mamy, no i spróbuję tutaj zbudować mu wybieg otoczony wodą tym razem. Bo jestem ciekawa, czy to zadziała.
Okej, moi drodzy, baza wybiegu jest zbudowana. Zbudowałam im tutaj wodospad oraz takie schronienie na skale, żeby się musieli tu wspiąć. Słuchajcie, to jest taki wstępny plan. Teraz bym chciała, żeby tutaj mi właśnie przynieśli szympansy. Kupiłam też samicę. I zobaczymy, czy to rzeczywiście ma jakąś rację bytu taki wybieg. Zrobiłam też tutaj taką barierę niewidzialną, ponieważ można stawiać takie bariery. Nie wiem, czy w przypadku szympansów tych to ona zadziała. Te szympansy karłowate nie są takie duże, jak widać. Zobaczcie. No i teraz nie wiem. Właśnie martwi mnie ta jedna rzecz, że ona może chodzić po tych mostkach w ogóle. <clears throat> Po tych mostkach dla personelu, a mostek musi być, żeby tutaj mógł personel przychodzić i je karmić. Zobaczmy, czy ona się będzie mogła wspiąć. Ja mówię ona, a to jest ona? Tak, to jest ona. Może się wspinać. O matko, jak szybko biega. <laughs> Szybka jest. No właśnie. I ona tutaj się może sobie wspinać. Tutaj biegnie drugi pracownik z wersją męską mojego szympansa chyba. No i słuchajcie, teraz jest kwestia taka, czy żeby im dopasować tutaj teren cały. Trawa krótka, powiększymy sobie to trochę. One zdecydowanie wolą krótką trawę na całym wybiegu. I jeszcze możemy im dodać trochę gleby, gdzieniegdzie. Tak tutaj bym dała. Tam też wybieg jest jakby trochę większy. Gleby trochę więcej damy. I trochę skały w tym miejscu.
Skałę możemy dać też tutaj pod wodą. Okej. I trochę więcej gleby. I nawet odrobinę piasku. Co się stało? Zwierzę uciekło. Czyli rzeczywiście uciekło, to trzeba je szybko złapać. Schwytaj. Płaci się za to 1000 tych, ale jednak można je schwytać. Czyli słuchajcie, no musimy chyba zrobić normalny wybieg im, bo to nie będzie tak działało. To czekajcie, bariery. Można w sumie dać całość i zamienimy tę barierę na mur i cały wybieg trzeba im podnieść. One tam chyba miały... O, ja nie pamiętam ile. Teraz zobaczymy. Szympans od 3 do 5 metrów. Dobra, jest ile? Jest 5,20. Możemy im to trochę zniżyć. Tak z 4,5. I zaraz, słuchajcie, im tutaj zrobimy też, żeby ludzie mogli je oglądać i wszystkie udogodnienia dla ludzi i oczywiście jakąś roślinność na tym wybiegu. Także zaraz do Was wracam. Tutaj jakiś mam problem z wybiegiem. Nie wiem, czemu się stał nieprawidłowy. Przecież tutaj wszystko jest, co powinno być. Wszystko jest przygotowane. Szympansy są w środku. Nawet zobaczcie, już w tym czasie, jak ja tutaj buduję, to nam szympans urodził młode szympansiątko. Oj. <laughs> No właśnie, zobaczcie. One mają tutaj na dole takie schronienie, im zrobiłam. Taką jaskinię trochę. Poniekąd. Jakie mam tu wyjść stąd?
Ale skok. I na górze również mają takie miejsce, żeby sobie tutaj chodzić i żeby sobie tutaj być po prostu. Postawiłam im też trochę roślin. Na razie tyle wystarczy chyba. Dozorcę wezwę, żeby im wodę napełnił, ale jeszcze tylko sprawdzić muszę, czy oni tutaj w ogóle, ta ich woda na wybiegu, no tak, jest jakby oczyszczana z tej oczyszczalni, także no to wszystko powinno być ok. Nie wiem, dlaczego ciągle mi pokazuje, że ten wybieg nam nie działa. Jak on działa przecież? Ja bym chciała tutaj też tylko ten trochę tutaj przesunąć. O. I to przesunąć. I to przesunąć. Tak. Żeby mi się tutaj zmieściła ulica. Ulica, alejka <laughs> raczej. Okej. Dobra, no oni tu mają teren przygotowany. Nie wiem, czy takie zalesienie im wystarczy. W każdym razie mają tutaj lustra weneckie, więc te lustra weneckie powinny ich chronić i łagodzić stres im. Nie wiem czemu tutaj, co to powinno wszystko być ok. Może to się zostało jakieś stare powiadomienie, spróbuję je usunąć i zobaczymy, czy będą wyskakiwać ponownie zaraz. Natomiast gdzie te nasze szympansy są? O, tu jakiś idzie, o, cała rodzinka tu idzie nawet. One miały napisane, że się rozmnażają bardzo dobrze. Jakość posiłku słaba, ale zobaczmy może tutaj przede wszystkim tak, badania musimy nad nimi zacząć robić, to wtedy i jakość posiłku wzrośnie. Okej. Muszę zrobić przede wszystkim dla zwiedzających udogodnienia, bo znowu nam będzie tutaj spadać atrakcyjność i edukacja, więc zrobimy, gdzie to mamy? Tu edukacja, przede wszystkim właśnie tablice. Możemy tutaj też dać, ja bym tutaj też dała te wykłady, słuchajcie.
Tu tablica, tablica i głośnik, głośnik, głośnik. O, tu nam prąd nie dochodzi. <clears throat> Dokąd dochodzi prąd? Aha, tylko tutaj. No dobra, to trzeba będzie ten zestaw przenieść zaraz. I tylko tutaj, no dobrze, to go przeniesiemy tam. A tu damy, może właśnie uda nam się zmieścić jeszcze te edukacyjne rzeczy, chociaż tutaj nie ma miejsca na to siedzisko. Dobra, zaraz coś tutaj wymyślę. <clears throat> I zaraz do Was wrócę. Dobra, jestem w trakcie teraz tworzenia strefy roboczej. Chciałam tak i chciałam jeszcze tutaj dorzucić ten budynek. I teraz wykłady powinny się odbywać. Strefa robocza numer 3 i możemy ją nazwać szympans karłowaty. Dobra. Mamy to chyba. Tak, jest strefa robocza przypisana. Powinna być. I teraz w marcu powinny być wykłady. Jest tutaj nasz nauczyciel, także chyba wszystko powinno działać. W międzyczasie badania zakończone. Pierwszy etap badań nad szympansami kontynuujmy. A tutaj nasze orangutany. Ja muszę sprawdzić, jaki one mają. Mogę już im trzeci poziom karmy dać, także zróbmy to czym prędzej. Przyjrzyjmy się, czy tu wszystko jest ok. Jeszcze skopiowałabym tą latarnię tutaj. Również, ok. Tutaj nasze szympansy, jaki tutaj coś się <laughs> urodziło nowego w międzyczasie. Nie, ale ciągle, ciągle mamy tutaj jakiś problem do naprawy nie oznaczono jako ogrodzenie wybiegu. Nie wiem.
Nazwiemy wybieg po prostu. Oj, nie potwierdziłam. Okej. Ale tu na mnie wyskakuje powiadomienie, że coś jest nie tak. Nie wiem, dlaczego to tak działa. W każdym razie mamy już ponad 2000 gości. No i dużo, dużo pieniędzy i dużo waluty specjalnej. Więc zobaczymy, jak to będzie działać. Oho, tu jest wykład, ale nie ma żadnych gości na tym wykładzie. Oni tu mają za daleko. Słuchajcie, no nie wiem, czemu taka sytuacja. Może zrobię im tutaj gdzieś jeszcze jakieś, ja wiem, jakieś napoje, jakieś coś. Dodam jeszcze kilka tablic edukacyjnych, informacyjnych, tych takich zwykłych. Będę musiała chyba gdzieś tutaj też w pobliżu dorobić źródło prądu, bo tutaj mi już latarnie nie działają w tej okolicy. A przecież, moi drodzy, po drugiej stronie, czy gdzieś tutaj, w pobliżu na pewno, będzie planowany wybieg dla szympansów zwykłych. Ale to chyba jednak nie w tym odcinku, ponieważ tutaj dużo czasu zajęło mi budowanie tego wybiegu i dużo czasu zajęło mi też kombinowanie. Dlaczego? Dlaczego tutaj jest problem z tym wybiegiem? No nic, może uda mi się to jakoś naprawić już poza odcinkiem. Widzę, że tutaj ludzie się tłoczą. Nie wiem, w jakim celu. Idą do orangutanów. Tutaj idą do szympansów. No nie wiem, słuchajcie. Spróbuję coś tu wykombinować. Mam nadzieję, że wybieg się Wam podoba. Tymczasem kończymy na dzisiaj. Ja jeszcze poza nagraniem sobie tutaj ogarnę mój magazyn, żeby moje zwierzęta posprzedawać wszystkie i oczywiście jak zwykle wybieg dla lemurów, żeby one miały dużo miejsca i dobrostan w porządku. Tutaj mam znowu moje łuskowce są w ciąży, zobaczcie, a już mamy potomstwa trochę, które dorosło nawet, więc No, wygląda sprawa ładnie. Zobaczymy, jak tutaj im będzie, jak się będą rozmnażać. Na razie nie krzyczą, żeby im tu było źle. Za to lemury ciągle <laughs> krzyczą, więc też coś z tym chyba będę musiała zrobić. Nie wiem, czy im nie podwyższę ogrodzenia i dam po prostu lustra weneckie. Wtedy ludzie po prostu będą musieli przez lustra weneckie na nie patrzeć. Podobno pomóc może też, tylko czy ja to znajdę? Jeśli postawi się znaki... Gdzie są takie znaki informacyjne? Słuchajcie. O, nie drażnić zwierząt. Może takie. Można im tutaj postawić, żeby zachowali ciszę i nie drażnili zwierząt, słuchajcie. Może to trochę coś pomoże. <laughs> I zobaczymy. No i dobra, na dzisiaj to tyle. Dziękuję Wam za oglądanie i do następnego odcinka. Pa, pa, cześć!